Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z ChunkBlocka na serwerze grzybcraft. Na mojej wyspie zmieniło się naprawdę sporo od ostatniego odcinka. Ci, którzy w sobotę byli, o, ci, którzy w sobotę byli na live'ie, ci prawdopodobnie już to widzieli. O, zepsułem dźwięk. W każdym razie, mm, najważniejsze rzeczy, jakie się, jakie się zmieniły tutaj. Na najnowszym otwartym chunku zrobiłem taki oto magazyn. Yy, może nie jest najpiękniejszy, ale przede wszystkim miał, miał działać jak należy. Wszystkie skrzynki, piecyki, craftingi przeniosłem do środka. I teraz tutaj głównie urzęduję. Mm, o, żelazo świeże. Nakopałem co nieco. Jak widać tutaj tak, jest wszystko podzielone. Jest dirt, są surowce tutaj, w ten sposób segregowane. Roślinki różne, wszelkie jakieś tam bloki, coś. Co to? Aha, cegły. Kobla już mam ponad jedną dużą skrzynkę, no prawie dwie nawet. I trochę tego tu jest. Tak wam pokazuję. Generalnie nie mam pojęcia, skąd nagle znalazłem w ekwipunku notblocka i yy, żelaznego trapdora. Nie mam pojęcia, skąd to się wzięło. Jakieś tam tabliczki, pochodnie i inne takie właśnie pochodnie. Ja sobie wezmę od razu. I tak o, stack mi chyba wystarczy na ten moment. Mm. Kilof z ostatniego, z poprzedniego odcinka już mi się trochę zużył. Co jeszcze? No jest magazyn. Magazyn jak magazyn. Yy, ta siekierka niestety jest prawie zupełnie zużyta. Yy, jak będę miał kowadło, to ją pewnie naprawię, bo jest całkiem fajna. Tu z kolei tak, skrzynka odcinkowa. Yy, po pierwsze, dostałem taki oto kilof od Teskasa. Serdecznie dziękuję. Ale za bardzo mnie wszyscy obdarowują tutaj, naprawdę. Jest Efficiency cztery, Unbreaking trzy, więc fajnie. Więc jego sobie teraz wezmę. Jeszcze go nie używałem, czekałem na odcinek. Ten kilof z kolei znalazłem na spawnie, po prostu sobie leżał na ziemi, więc wziąłem. Tu, jak widać, są już karotki i kości na kolejnego chunka. Niestety na jeszcze kolejnego nie udało mi się jeszcze wykopać odpowiedniej ilości złota. Jest to nieco kluczy do skrzynki górniczej, więc y, dzisiaj sobie potwieramy. Później mu pomogę. Y, A tu jest jeszcze Efficiency jeden? Już nie pamiętam nawet skąd. Aha, tu jest łopat-, łopata. No dobra. Spoko. Co jeszcze istotne? Wypadowe jest co nieco złotych grzybów i monet. Aha, będzie piętnaście, czyli zabraknie mi jednego do skrzynki srebrnej. No dobra, trudno. Na razie tak to tutaj wygląda, ale jeszcze zanim to... No tutaj jest wykopane, tu jest sobie już chodniczek zrobiony, jest zejście na dół już porządne zrobione do samego końca. Hop, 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 lecimy na dół. Dość sporo pokopałem, tu na razie obkopałem, nie, przepraszam, tu już przekopałem całość w ten sposób, co jeden. No nie było tu za dużo surowców, przede wszystkim liczyłem tutaj na złoto, teraz złoto najbardziej jest mi potrzebne. Ale niestety nie trafiłem, aha, jednak nie całe. No dobra, w każdym razie na złoto liczę teraz najbardziej. I tu już jest wszystko przekopane na maksa do końca, zupełnie wyeksplorowany chunk, znaczy wszystkie cztery chunki. Tu niestety było trochę lawy. Ciekawa sprawa, znalazłem diamenty. <laughs> Jeszcze na, nawet na live'ie to było. Tak się o, wkopałem tutaj i trzy bloki czy cztery od, od rozpoczęcia, osiem diamentów. Więc pod tym względem super. Yy, również dosyć sporo żelaza pokopałem i węgla przede wszystkim. Ponieważ w końcu wpadłem na to, żeby zrobić coś takiego. Yy, tylko niech będzie miejsce odpowiednie. O. Po prostu rudy, które sobie były tutaj, podleciałem sobie i je wykopałem. Dzięki czemu zdobyłem w miarę sensowną ilość żelaza. Zrobię sobie z tego właśnie teraz zbrojkę. Mm, surowce. Tu jak widać jest żelazo. Yy, chociaż nie. Będę oszczędzał na razie. Kowadło będzie bardziej przydatne. Jak widać jest, teraz jest siedem diamentów. Jednego już na coś wykorzystałem, tylko nie pamiętam na co. Trudno. Dobra, pójdźmy najpierw na ukośnik grzyby. Wymienimy to sobie na złote grzybki. I jak widać jest piętnaście sztuk. A potrzeba do kolejnej skrzynki przecież szesnaście. Więc akurat pechowo trafiliśmy. Ale... Dzień dobry. <laughs> Dobra, na razie weźmy sobie kluczyk do kolejnej, kolejnego chunka, przepraszam. To jest chunk piąty. I zaraz go sobie otworzymy. No i teraz on zaczął generować. No wiesz ty co. Dobra, to dom. Dla bezpieczeństwa odłożę te klucze do skrzynek.
I złote grzyby tym bardziej. Wiadomo, różnie to bywa. Ło, aha, no tak, bo przecież kolega wyspę generuje, to dlatego się zawiesiło. Eee, może lepiej kill off też. Nie ten, ten. Różnie bywa, można czasem... No kurczę, serio? No to czekamy, aż kolega dokończy to generowanie. I zobaczymy, co nam się trafi. Aby coś fajnego. Może mesa, to będzie złoto. Fajnie by było. Okej, już się robi. I co też tam się trafi? No mesy nie ma. Ale za to jest kolejny chunk z lasem yy, świerkowym i to ośnieżonym. Więc jak dla mnie nawet całkiem fajne. Mam nadzieję, że będzie w miarę sensowna ilość złota, ale jakoś w sumie na to nie liczę. O, diamenty na wierzchu, to mi się podoba. Mm. I tyle właściwie mogę tu po powiedzieć, że widzę. Coś jeszcze tu widać? Nie, w życiu. No dobra. Porozkopuję sobie raczej poza odcinkiem ten chunk. Zobaczymy, czy się trafi tu, czy tu jakieś mobki się spawnowały? Nie. Liczę na to, że będzie odpowiednia ilość złota, ale nie sądzę, bo niestety mam tego złota zdecydowanie za mało. W jednym chunku nie sądzę, żeby mi się... O, drzewo wyrosło. Żeby mi się to trafiło. A, i zapomniałem o ważnej rzeczy. Oświetlić by trzeba tę wyspę. Tego chunka w sensie. No, żelaza mam odpowiednią ilość, ale złota brakuje mi. Musi być osiem bodajże tych, tych złotych jabłek. Na razie mam jedno, więc nie ma szans. Ale na A H czasem ludzie widziałem, że złoto wystawiają. Tu jest złote jabłka, ale nie, nie takie, nie takie mi niepotrzebne. Jest, nie, to jest górnicze złoto. Znowu górnicze. No widać teraz nikt nie wystawił. Ale naj... O kurka, bek. Najwyżej od kogoś po prostu kupię. Ale tych aukcji jest sporo. Hmm. Aladdin. Okej. Mocne pląsy. <laughs> Okej. No nieźle. No dobra, oświetlimy to. I teraz zrobimy opening skrzyneczek. Mm, jeszcze tak, wspomnę przede wszystkim tak. Yy, trochę kluczy, trochę część tych kluczy do górniczej znalazłem sobie tu przed wejściem raz. Już nie pamiętam, ile ich było, ale trochę było.
Podobnie trzy staki monet nagle mi się pojawiły. Nie miałem pojęcia skąd. Potem Teskas się przyznał, że to on. Yy, dalej. Yy, kupiłem mm, stak kości na A H. Bo nie chciało mi się czekać i zabijać szkieletów. Od Najmesa kupiłem za ile? Za osiemdziesiąt dolarków. Złoto, no, no i to mi się podoba. No teraz chcę jak najwięcej złota trafić. Stone. O, i znowu źle dostałem. Widzicie to? To się dziwnie baguje. A tu był mending obok. Dobra, lecimy dalej. Żelazo, to mi się podoba. Żelazo. Dobra, nie jest źle. Lód przyzwoity był. Co w zwykłej można trafić? Też można trafić złoto. I można trafić złote jabłka. Liczę teraz na którąś z tych rzeczy. Ewentualnie jakiś fajny... Fortunka dwa, o. Jakiś fajny... No zbrojka fajna mogłaby się przydać. Bo na razie nie robię prawie w ogóle. No albo kluczyk do złotej, albo srebrnej. To byłoby fajne. Lecimy. I co się nam trafi? No przewinęło się złoto. Czapka. No nie gadaj, no gorzej się nie dało. Przecież mam dwa takie lasy. No dobra. Weźmy to. Idziemy na dom. I zobaczmy po pierwsze przede wszystkim, ile tego złota nam z tego nam tutaj wyjdzie. Mm, żelazo przepalę również. No jest blok żelaza. Dwa bloki żelaza. Czyli wystarczy tak, czyli dziewięć przygotuję. I jeszcze cztery. I mogę zrobić sobie kowadło wreszcie. Czyli najpierw blok złota.
Mm. Siup. Jest kowadło. Byłby pewnie dźwięk, gdybym nie zepsuł dźwięków. No i dobra, czyli kolejne złote jabłko się uda zrobić w tej chwili. Mm, jabłuszko. Myślałem zawsze, że to się z samorodków robi. Jest drugie złote jabłko. I dojdziemy tylko do trzeciego chyba, co? No, tylko do trzeciego. Aha, nie tu, no dobra. Yy, dobra. Czekamy na to. No bo nie, nie czekamy. Bierzemy żelazo i naprawiamy tamtą fajną siekierkę, bo mi się ona spodobała. Dla mnie jest wystarczająca. Nie, żelazo. Eh, nie żelazo. Niestety się zepsuje nazwa. Cztery zużyjemy i pięć leveli kosztuje. Mało, więc luzik. Pod tym względem fajnie. A ta siekierka mi się podoba. Ładnie się fajnie używa jej. Więc pod tym względem fajnie, spoko. To jest potrzebne żelazo. Złoto dalsze, dobra. Jeszcze jedno złote jabłko zrobimy. Śrubci są trzy, trzy łącznie, tak? Tak, są trzy złote jabłka zrobione. Czy brakuje nam jeszcze tylko... No nie tak tylko, bo aż pięciu. Ale jakbym na tę siekierkę... Nie. A tak? Breaking dwa. I teraz co? O! I już jest od razu lepiej, co? Jeszcze żelazo wezmę. Te emeraldy i diamenty sobie rozkopię przy okazji. Hmm, chwila, surowce. Emeraldy były... Nie, diamenty tutaj. Emeraldy gdzieś miałem. Tu były emeraldy. Czyli wrzucę tu. Blok emeraldów. O tak. I tak. I z tych diamentów. Jest siedem diamentów. Mieczyk mógłbym zrobić, ale nie. Albo tak, wiem. Miałem spróbować z kilofem. Yy, I jeden spróbuję na razie. Jakby się trafiło szczęście, to byłoby super. Oj, źle żem zrobił. Znowu źle. Tak, miałem dwie sztuki miałem wziąć. Więc kilof. Teraz buteleczki enchantowe zużyjemy. Yy, jeszcze więcej ich. Zobaczymy jaki... O, nie, nie, nie będzie z tego trzydziestego, coś mi się wydaje.
E... Aha, R. Jakub generuje chunka. Dobra, teraz leci. A może będzie ten poziom odpowiedni? Zobaczymy. Nie wiem, ile z tego wyjdzie. Nie, trzydziestego nie będzie. Oj, w życiu, w życiu. Ale jest osiemnasty. No tak, a ja zmarnowałem oczywiście levele na mm, enchantowanie siekiery. Dobra, spróbujmy z tym trzydziestym poziomem. Nie tu znowu. Surowce, nie tu, tutaj. Żelazo. Złoto dorzucę do odcinkowe jeszcze raz. I spróbujmy na Devipa pójść. Tam poekspić trochę. No, o Jezu. Lagi niezłe, co? Ale bywa i tak. Ale jest ich już więcej, tych kolewków. Rybkę dostałem. dziewiętnasty poziom wbiłem. Znaczy coś mi tu z tego... Czy to mi da jakoś cokolwiek więcej? Nie za wiele mi to da. O, no dobra, dziewiętnasty poziom. Chciałem do trzydziestego. Polećmy do tych szkieletów. Szkielety będą chyba lepszym rozwiązaniem. Nie, nie będę was zanudzał tym czekaniem tutaj. Zrobimy co innego. Pójdziemy na dom. I myślę, że tak, najpierw to drewienko odłożę tutaj. Tam oświetliłem, dobra. Mm, właśnie, tu też się pojawiła skrzynka na motykę. Ale może chodźmy home kop, bo ja sobie tam też home'a ustawiłem w kopalni i zobaczymy, czy na nowym chunku coś się ciekawego trafi. Jest jedenasty poziom, więc tak będzie idealnie. Mm, to będę rozkopywał. O nie! Widzieliście to? To przez laga. <laughs> Rozkopmy to całe. Aby tylko nie było tu za dużo lawy, bo lawa jest, o Jezu, lawa jest tak potwornie irytująca tutaj. Jest masakra. Testujemy kilofik. No i jest, jest już węgiel, więc już coś przynajmniej jest fajnego. Ale by się jeszcze diaksy przydały. Redstone też zawsze spoko. Więcej węgla też spoko. Ja tu zaraz zginę. Ej no, przestań się palić. No kurczę. No, dziękuję. Oświetlimy, nie będę tego zabudował w całości. A jedynie w ten sposób. Zaraz tam stone mi niepotrzebny do niczego w tej chwili. Obkopmy to dookoła. No jest żelazo jeszcze, jest już wiadomo z zewnętrznych, ale... O, już myślałem, że zgubię. Ale też zawsze fajnie. Zjedzmy.
Wydawało mi się, widziałem partikę od lawy. A dobra. Idźmy dalej. I czy coś tu będzie? Jakieś diaksy. No albo złoto jeszcze lepiej. No w tej chwili złoto mi jest najbardziej potrzebne. Dwie monety. No żelaza więcej. Na razie obkopmy. Fajnie się tym kilofem kopie. No kurczę, szybki, szybki kilof. I to bar- no więc bardzo fajnie. Jeszcze raz dzięki Teskas za ten kilof. Mm, siup, siup. Dobra, no często. O, i teraz laczek będzie. Mikoneiro generuje chunka. Dobra. No i nie ma diaksów tak w pobliżu. E, liczyłem, że będę miał to szczęście. Przekopmy tak. Liczyłem, że coś z tego wyjdzie. Ale coś mi się wydaje, że nie, bo znowu chyba jakiś pechowy chunk. I nie zdziwię się, jeśli, nie zdziwię się, jeśli znowu nie będzie żadnych diamentów na nim. I złota. Dobra, pozbądźmy się tego stone'a. O. Dobra. Dokopmy te... O, żelazo zostawiłem. Dokopmy te tunele. I zobaczymy, czy coś będzie tu, ale chyba nie. No strasznie pechowo trafiam z tymi chunkami. Oczywiście ja to rozkopię jeszcze w całości, tak zupełnie. Sobie na spokojnie. Nie, nie ma nic na razie. Dobra. Kolejny ten tunel. Nie, w życiu. O, no węgiel przynajmniej. Chociaż z diaksami bym chyba też poczekał. Nawet na kilo ze szczęściem. No. Dobra, to jest ok. Pozbądźmy się tego stone'a. I na koniec ścieżki. Dobra, oświetlę. No nie ma nic, nie ma nic. Pechowo dzisiaj trochę, ale trudno. Jest przynajmniej nowy chunk, to zawsze coś. Spawnerów chyba żadnych tutaj nie widzę. Złoto też nie było, ale był jeden diament. No dobra, no trudno. Bywa i tak. Się pechowo trafi z chunkami. Jakieś moby są? Są moby. Poproszę expa. Drogie potworki.
No a ty mały w butach małych. No kurczę, widzicie to? O nie, chyba wkurzyłem Endermana. O nie, spadam stąd. O ja, pół serca. Zaraz zginął i się rozsypał do próżni jeszcze, to by ale było. No dobra. Dzisiaj średnio tu mi wszystko wychodzi. No takie i takie dni się zdarzają. Cóż, cóż poradzimy. Więc no, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Planowo zobaczymy się w niedzielę w odcinku... O nie. W odcinku Świata według Grzyba. Kolego. No teraz proszę przyjdź tu. Będę miał wreszcie enderperłę. No ten co, zawiesił się. Giń gościu. A kysz mi stąd. A sio. No i mam pierwszą swoją perłę. Fajnie. No dobra, no to byłoby, to byłoby na tyle. W, w niedzielę odcinek Świata według Grzyba. Za tydzień w środę planowo kolejny odcinek z Chunkblocka. A wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.